Cześć, a dzisiaj odcinek o bardzo popularnym i trzeba powiedzieć udanym silniku. Chodzi o jednostkę Toyoty 1.33 Dual VVTi, czyli po prostu jednostka ze zmiennymi fazami rozrządu. To jest silnik, który na rynku pojawił się w 2009 roku, typowo w samochodach takich, można powiedzieć, miejskich, prawda? Jednostka ta występowała głównie w dwóch wariantach mocy, chodzi tutaj o wariant 101 lub 99 koni mechanicznych. No a co do samochodów, w których znajdziecie tego rodzaju silnik, no to przede wszystkim warto tutaj wymienić bardzo popularną Toyotę Yaris, no ale również można było natknąć się na tego rodzaju silnik w Toyocie Auris, w Toyocie Verso czy w Toyocie Urban Cruiser. Był też dostępny w poszczególnych wersjach Toyoty Corolla, a zatem naprawdę sporo silników korzystało z tego konkretnego rozwiązania w postaci silnika 1.33. No jeżeli chodzi o konstrukcję silnika, no to w tym przypadku będziecie mieli do czynienia z silnikiem czterocylindrowym, który ma 16 zaworów, trysk wielopunktowy. No i w tym przypadku zdecydowano się na skorzystanie z rozwiązania w postaci rozrządu na łańcuchu. Co ciekawe, jest to także silnik, który dość dobrze działa razem z instalacją gazową, co zresztą dość dobrze udowodnione zostało na przestrzeni lat. No to jest jednostka, która przede wszystkim cieszyła się bardzo fajną elastycznością, dobrą kulturą pracy, no i która była przede wszystkim bardzo oszczędna w użytkowaniu. W tym przypadku parametry dotyczące samego spalania wypadały dość korzystnie. Spokojnie można było zejść w okolice około 7 litrów na 100 km. Wiadomo natomiast, że wiele tutaj też zależy od indywidualnej techniki jazdy, jak i także od tego, czy po prostu rzeczywiście jeździliście częściej po tym mieście, czy gdzieś tam po trasach. No bo pamiętajcie, że to jest jednak silnik typowo miejski, który ma się sprawdzić właśnie w takich warunkach i odcinkach, jak ja to mówię, od świateł do świateł. Natomiast trzeba powiedzieć, że sama konstrukcja dość udana, bardzo wysokiej jakości, sporo zresztą użytkowników doceniało ten konkretny model silnika. Natomiast też trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że w pierwszych latach produkcji bywały też tam pewne problemy dotyczące czy to pierścieni, prawda, też co po niektórzy wspominali o zbierającym się nagarze. Na to wszystko na pewno warto jest zwrócić uwagę, przyjrzeć się temu, jeżeli gdzieś tam będziecie ewentualnie planowali wybór takiego silnika. Do tego też wiadomo, kompleksowy przegląd przed zakupem, no bo jeżeli dokonujecie zakupu właśnie z rynku aut używanych, no to wiadomo, jeżeli są jakieś większe przebiegi, no to trzeba przyjrzeć się rozrządowi, warto sobie sprawdzić układ wtryskowy, elektrykę, też trzeba się przyjrzeć, czy przypadkiem sonda lambda nie będzie do wymiany, prawda? Na to wszystko z pewnością sobie zwróćcie uwagę, no bo warto po prostu wiedzieć, co się kupuje, co się wybiera, prawda, żeby później zwyczajnie nie być zaskoczonym. Do tego też zachęcam Was także do tego, aby zweryfikować sobie, jak to wszystko wygląda pod względem samej dynamiki jazdy, no bo wiadomo, to jest jednostka też bardziej robiona właśnie pod miasto, pod tą oszczędność, prawda, więc warto sobie sprawdzić, czy ta dynamika będzie dla Was odpowiednia, a jeżeli nie, no to trzeba się po prostu rozejrzeć za innym silnikiem Toyoty. Powiem Wam szczerze, sporo jest udanych silników Toyoty, warto sobie na przykład zajrzeć do Toyoty 1.5 albo 2.0, która z pewnością w takim przypadku dostarcza o wiele więcej mocy i frajdy z jazdy. Natomiast to też zależy właśnie od Waszych potrzeb, jakie macie, bo jeżeli zależy Wam właśnie głównie na tej oszczędności, jeżeli chodzi właśnie o eksploatację, jak i również o fajnych wynikach dotyczących samego spalania, no to tutaj ten wybór silnika 1.33 jest dość optymalnym wyborem. Natomiast też pamiętajcie o tym, że jeżeli już zdecydujecie się na taki wybór, no to trzeba odpowiednio zadbać o ten silnik. Trzeba pamiętać o tym, żeby wymieniać sobie olej co jakieś około 10 tysięcy przejechanych kilometrów lub jeżeli sytuacja tego wymaga, to i częściej. Nie warto zapominać także o wymianie filtrów, prawda? A zatem o tym wszystkim warto wiedzieć. Podsumowując, bardzo ciekawa opcja dla osób, które jeżdżą po mieście, natomiast tak jak wspominałem, często to są też silniki z pewnym przebiegiem, dlatego warto sobie wcześniej zweryfikować dokładnie stan techniczny. A zatem to tyle, zachęcam do subskrypcji i do zobaczenia.